Jeśli chodzi o aktorów, Janusz Morgenstern poczynał sobie w tym filmie, na okoliczność tego filmu bardzo odważnie. Właściwie poza Zbigniewem Cybulskim i Romanem Polańskim, który gra tutaj w epizodzie, nie ma żadnego aktora zawodowego. Są sami aktorzy niezawodowi. Aktorzy Teatru Bim Bom, więc będzie i Jacek Fedorowicz, Państwa, i Wowo Bielicki, i Włodzimierz Łajming. Dalej, proszę Państwa, do ról kobiecych Janusz Morgenstern wybrał, można powiedzieć, proszę Państwa, kwiat, kobiecy kwiat, ówczesny kobiecy kwiat Polski, bo za taki, proszę Państwa, bez wątpienia można uważać modelki takiej instytucji, to ona była państwowa, ale miała taką ciekawą, można powiedzieć, autonomię. Instytucja nazywa się Moda Polska. I proszę Państwa, do tego filmu zostały wybrane trzy modelki mody polskiej. Do głównej roli obok Zbyszka Cybulskiego, Jacka, czyli do roli Marguerite, bo film jest o córce konsula francuskiego, w której zakochuje się właśnie Zbyszek Cybulski, czyli Jacek. Do głównej roli została, proszę Państwa, wybrana Teresa Tuszyńska, której tutaj nie widać na tym, więc proszę mi wierzyć na słowo, za chwilę Państwo ją zobaczycie. Teresa Tuszyńska, proszę Państwa, wtedy, kiedy podejmowała się tej roli, była jeszcze nieletnia, miała lat 17. Janusz Morgenstern zawsze wspomina żartobliwie, że musiał prosić rodziców o pozwolenie, żeby ją zatrudnić do tego filmu. Teresa Tuszyńska, która wcześniej też zagrała w taki mały epizod w filmie Biały Niedźwiedź Jerzego Zarzyckiego, później także w kilku filmach zagrała, ale gdzieś pod koniec lat 60., na przełomie lat 60., 70. jakby zniknęła, jakby nie potrafiła się sobie poradzić ze swoimi własnymi problemami i w takim trochę opuszczeniu i zapomnieniu zmarła w 97 roku. Postać dość, dość można powiedzieć, tragiczna, ale wtedy była piękna, wszyscy właściwie się w Teresie Tuszyńskiej na planie, jak przekonywał mnie Jerzy Rutowicz, kierownik produkcji tego filmu, prawie wszyscy na planie się w Teresie Tuszyńskiej kochali. Drugą kobietą, którą Państwo za chwilę zobaczycie, jest Grażyna Muszyńska. Grażyna Muszyńska także modelka mody polskiej, jej już nie trzeba było prosić o pozwolenie, już była pełnoletnia. To jest kolejna osoba. I proszę Państwa, w takim epizodzie Barbara Baranowska o takim bardzo głębokim głosie. Trzy modelki, które bez wątpienia, proszę Państwa, ten poetycki i piękny obraz Gdańska dodatkowo inkrustują takim szlachetnym kruszcem kobiecym. I Co ważne jeszcze, proszę Państwa, głos podkłada w roli czy w partii Marguerite, czyli Teresy Tuszyńskiej, podkłada Eleonora Kałużyńska. To była Amerykanka, to się rzadko zdarza, proszę Państwa, żeby w PRL-u Amerykanki przyjeżdżały do Polski i tu zamieszkały. Tak? To była Amerykanka, która przyjechała kiedyś na festiwal, Światowy Festiwal Młodzieży i Studentów w roku 55 i zakochała się, powiedzmy to szczerze, zakochała się w Zygmuncie Kałużyńskim, którego Państwo z pewnością kojarzycie, tego pana, który był bardzo ekspresyjnym krytykiem filmowym nieodżałowanego. I proszę Państwa, została jego żoną, stąd Eleonora Kałużyńska tak naprawdę nazywała się, zdaje, Greenswald. I ona podkłada zresztą świetnie takim łamanym polskim tę partię Teresy Tuszyńskiej, no bo Teresa Tuszyńska gra tutaj francuskę. I to świetnie, proszę Państwa, naprawdę wychodzi. Można powiedzieć, że to jest genialna rola dubbingowa i nie przez przypadek Janusz Morgenstern umieścił w napisach początkowych Eleonorę Kałużyńską, chociaż tak naprawdę ona w ogóle na ekranie nie występuje. Jakby doceniając jej kunszt aktorski, zresztą była z zawodu aktorką. W Polsce niestety nie grała, później związała się z Aleksandrem Fordem, o którym Państwo z pewnością słyszeliście, można powiedzieć, więc miłość jej osłabła, zwietrzała i skierowała swoje uwagę w inną stronę. Sam Cybulski, proszę Państwa, definiuje się w tym filmie swoją rolę kilkoma postaciami z kultury czy z literatury. Po pierwsze, proszę Państwa, ewidentnie kreuje się na takiego pazia królowej. On jest paziem królowej. Jak Państwo wiecie, miłość między królową i paziem nigdy też nie wychodzi. W każdym razie nie wychodzi na dobre. Jest tutaj, proszę Państwa, taka scena, no właśnie, tu ją przywołałem, w której już po tych swoich doświadczeniach nieudanej miłości z konsulówną, to nie jest też chyba dobre określenie, Cybulski kreuje czy inscenizuje pewną scenę, prawda? Sznurek, który symbolizuje jakąś barierę, jakiś płot. Grażyna Tuszyńska z piękną koroną i on trochę ubrany tak właśnie jak taki paź, może nie do końca jak paź, paź tak nie wygląda, ale w każdym razie jak taki czysty, czysty chłopak, a pomiędzy nimi granica. To zresztą zrobione, jak Państwo widzicie, w stylistyce i poetyce Bimbomu. Bardzo prosto, jednym sznurkiem. Dziś chyba trochę brak takiego teatru, który operowałby tak prostymi środkami i mówił w gruncie rzeczy tak wiele. Dalej, proszę Państwa, pada tutaj takie określenie, które chętnie podchwytywał zresztą Zbigniew Cybulski na okoliczność identyfikowania siebie w tej roli, mały książę. To jest rzeczywiście mały książę, który wzdycha do róży. Tak, do tej róży, która nie będzie w gruncie rzeczy jego. Swoją drogą, proszę Państwa, wszyscy podkreślają, że to był taki wyraźny rys Zbyszka Cybulskiego, jego biografii. On był bardzo nieśmiały w stosunku do kobiet, tak przynajmniej wszyscy przekonują. Nieśmiały, rycerski, solenny. Mam tutaj, proszę Państwa, takie wspomnienie Andrzeja Cybulskiego, to żadna rodzinna koligacja, zbieżność nazwisk. Andrzeja Cybulskiego, który był szefem ZSP wtedy, kiedy Bimbom istniał. I on, proszę Państwa, No taką ciekawą anegdotę na okoliczność tych spraw uczuciowych Zbyszka Cybulskiego pozostawię, więc pozwólcie Państwo, że ją zacytuję, tą anegdotę. Po Popiele i Diamencie miał niebywałe powodzenie u kobiet. Jak na nie reagował? Pamiętam razu pewnego znaleźliśmy się w pokoju akademickim z dwoma dziewczynami. Po chwili niezauważalnie jedna para znikła. Oczywiście ta para Cybulski and Consortes, tak? Na drugi dzień wysłuchałem dwóch relacji z przebiegu randki. Dziewczyna. Woził mnie taksówką po portowych kawiarniach. Pokazywał upadłe dziewczyny i tłumaczył, że jak nie będę się uczyć, skończę jak one. I jeszcze, proszę Państwa, dodaję, co mu odbiło, ta dziewczyna. Nie? A Zbyszka, to jest Zbyszka wersja. Obiecała, że będzie się uczyć. Widzicie Państwo, to jest taki, to był właśnie Zbyszek Cybulski. Nieśmiały do kobiet, trochę platoniczny i w tym nieśmiałości, którą tutaj Państwo zobaczycie tego Jacka, jest bardzo wiele z jego cech. No, nie będę tego, proszę Państwa, dalej temat rozwijał, bo on jest dość drażliwy, ale w każdym razie tak to wygląda. I jeszcze jedno określenie, które tutaj pada na okoliczność tego bohatera, to błazen. Wypowiada to zresztą takim głębokim głosem. Jak, proszę Państwa, proszę mi przypomnieć, jak jest głęboki, taki niski głos kobiecy, bo... A, właśnie, no, dziękuję. To była taka próba, czy ktoś słucha. No, otóż, proszę Państwa, głębokim altem wypowiada to Barbara Baranowska, mówi do niego błazen. Otóż rzeczywiście, to jest także błazen w znaczeniu egzystencjalnym i artystycznym. Egzystencjalnym, ponieważ ta postać Zbyszka Cybulskiego w tym filmie jest taką postacią osobną. On celebruje tą swoją osobność, tą swoją odmienność od wszystkich innych, którzy go otaczają. A z drugiej strony jest to artysta, kreator teatru studenckiego. Więc te trzy określenia na okoliczność tego bohatera myślę, że są adekwatne. Mały książę, Paź królowej i błazen. Ale proszę Państwa, no, nie da się ukryć, że ci, którzy oglądali w roku 60, 24 kwietnia film wszedł na ekran 60 roku, że widzieli w tej postaci nie tylko Jacka, zakochanego studenta, nieśmiałego w stosunku do kobiet, trochę może już staroświeckiego, zwłaszcza w kontraście do pozostałych bohaterów tego filmu, którzy, przepraszam za wyrażenie, rwą dziewczyny jak chcą. Tak jest w tym filmie to pokazane. Wowo Bielicki tutaj, który absztyfikuje Marguerite, proszę zwrócić na niego uwagę. Ale ci, którzy oglądali ten film, mieli także świadomość, że oglądają na ekranie pokojową wersję Maćka Chełmickiego. Że jest to w pewien sposób Maciek Chełmicki, przecież to jest jasne, że Maciek Chełmicki tak wrył się, Zbyszek Cybulski, Maciek Chełmicki tak mocno zrośli się, pewnie już o tym Państwo słyszeliście, tak mocno zrośli się, że powstało takie społeczne zjawisko w świadomości, w mentalności Polaków, takie społeczne zjawisko, które można nazwać Zbyszek Chełmicki. No tak. To był Zbyszek Chełmicki. To już nie był ten Zbyszek, prosty szef teatrzyku studenckiego, tylko to był Zbyszek Chełmicki, który ucieleśniał ten mit akowski. Więc jak się oglądało Maćka, jak się oglądało postać Jacka, to w pewien sposób mimowiednie nawiązywało się do tamtej legendarnej postaci. Więcej, sam Zbyszek Cybulski nawiązywał tu i ówdzie w tym filmie do tej postaci. Po pierwsze, proszę Państwa, choć nie jest to aż tak ewidentne, ale strojem.
Strojem. Tu też oczywiście nie widać tego stroju, ale wyjaśniam. Biała koszula, którą Państwo pamiętacie z Popiołu Diamentu. Oczywiście ciemne spodnie i te charakterystyczne okulary. Mógł się ubrać inaczej. Ubrał się właśnie tak, żeby przywołać tą swoją najważniejszą rolę. Dalej, jest w tym filmie kilka scen, które blado bo blado, ale nawiązują do scen funkcjonujących czy istniejących właśnie w tym arcydziele Szkoły Polskiej. Po pierwsze scena w kościele, proszę zwrócić uwagę. Scena w kościele, kiedy Marguerite i Jacek udają, że idą do ślubu, że biorą ślub. Przecież taką samą randkę czy wędrówkę po kościele, pamiętacie Państwo, z Popiołu Diamentu, tam z Krystyną. Tutaj jest ona także, więcej nawet. Pamiętacie Państwo, że tamta scena w Popiele Diamencie kończyła się takim wyraźnym zgrzytem. Oto Maciek przybijał jakimś dzwonkiem buta i tym sposobem obudził strażnika, no, który stał przy tych odrzwiach kostnicy. I tutaj mamy tak samo. Tutaj takie niegodne zachowanie, trochę takie indyferentne religijnie zachowanie bohatera wzbudza niechęć, właściwie nawet taką nienawiść takich pań ubranych na czarno, ewidentnie można powiedzieć figur dewotek, które nagle ni stąd, ni zowąd wychynęły zza filarów i co wy tutaj robicie, tu się nie można bawić. To jest jakby taka w gruncie rzeczy kopia tej sceny z Popiołu Diamentu. Podobnie Zbyszek Cybulski siedzący pod schodami. Proszę zobaczyć, grający zresztą jeden z numerów teatrzyku Bim Bom z papierosami. Nie będę wszystkiego wyjaśniał, żeby Państwu nie odbierać przynajmniej części tej zabawy. W związku z tym, proszę Państwa, to jest niezwykle ważne, bo nie dało się uniknąć porównań i w związku z tym ta postać jest próbą połączenia beztroskiego młodzieńca zakochanego z tragiczną postacią Akopca. I można powiedzieć, proszę Państwa, że to się nie dało w pewien sposób połączyć jedno z drugim. Konrad Eberhardt, taki wybitny krytyk, niestety zmarły w 1966 roku, chyba najwybitniejszy krytyk kina polskiego, przynajmniej ja go za takiego uważam, napisał rzecz dość istotną w książce o Zbigniewie Cybulskim. Napisał o tej roli, którą Cybulski kreuje na planie Do widzenia do jutra. Napisał tak. Cybulski trochę ten film rozsadził od wewnątrz. Kreowany przez niego bohater był nazbyt gwałtowny, nazbyt dramatyczny, zbyt ostro reagujący w niektórych sytuacjach, a poza tym, do czego sam aktor przyznał się w jednym z wywiadów, trochę zbyt dojrzały, 32 lata. Miał to być pierwszy młodzieńczy flirt. Tymczasem na ekranie zobaczyliśmy młodego, ale już naznaczonego piętnem przeżyć mężczyznę, uświadamiającego dziewczynie z innego świata, że jej doznania są błahe. Bowiem w gruncie rzeczy mówi do niej ktoś, kto przeżył dużo. Może dokładniej, mówi do niej Maciek Chełmicki, który po swoich przygodach zmartwychwstały cudem znalazł się na wybrzeżu.
Proszę Państwa, rzeczywiście tak jest. Z kolei Tadeusz Lubelski, to też mi się podoba ta interpretacja. Tadeusz Lubelski, z którym Państwo chyba już mieliście styczność z profesorem Lubelskim, Tadeusz Lubelski wskazuje, że to rzeczywiście ta wersja Jacka była jakby próbą poszerzenia o taki pokojowy wariant tego mitu Maćka Chełmickiego, o takie cechy jak liryzm, wrażliwość, miłość. I niestety to się nie udało, ponieważ te akcesoria pokoju dziecięcego, w jakich cała historia się toczy, tam Mały Książę, róża, baloniki, jakieś tam figurki, laleczki, spowodowało, że ta postać niestety delikatnie dotknięta jest infantylizmem, delikatnie dotknięta jest naiwnością. I w związku z tym raczej nie tyle rola Jacka poszerzyła mit Maćka Chełmickiego o pewne pokojowe cechy, co odebrała temu mitowi pewnej powagi.